Witajcie, witajcie. Wczoraj zakończenie miesiąca, siedziałem gdzieś tak od 20 do około północy nad papierologią, bo wiadomo, trzeba wystawić faktury, gdzieś tam na zakończenie miesiąca trzeba jeszcze porobić parę rzeczy związanych właśnie z tym, że minął cały miesiąc, troszeczkę papierologii było i wczoraj robiłem takie rzeczy, których tak nie do końca lubię, które po prostu trzeba było zrobić, więc to była taka troszeczkę mniej przyjemna część prowadzenia działalności. Znaczy, może nie, że mniej przyjemna, ale no papierologia. Trzeba było siedzieć i to trzeba było zrobić dosłownie wczoraj do końca dnia, żeby dzisiaj nie było jeszcze więcej roboty. A dzisiaj wstałem sobie o 7, zrobiłem sobie kawkę, przyszedłem sobie do biura i tak już od 7 do 10 sobie przesiaduję i tak naprawdę też zajmuję się firmą. No ale dzisiaj mamy dzień wolny. Można by pomyśleć, że od 7 do 10 już pracuję. Odcinek nagrywam 10:15, zanim tutaj skończę przy komputerze, to będzie 11. I teraz właśnie tak sobie uświadomiłem, że wczoraj robiłem taką pracę, której tak nie do końca lubię, no a dziś robiłem takie przyjemne rzeczy. Tutaj śledziłem, tutaj statystyki, tutaj popracowałem troszeczkę nad kampanią, tutaj zobaczyłem, czy coś się sprzedaje, jak się sprzedaje, jak tutaj wygląda ruch klientów w internecie, coś tam zapłaciłem, obejrzałem sobie jakieś reklamy. Po prostu spędziłem tak naprawdę fajnie poranek. I teraz jest to pytanie, czy to jest pracoholizm, czy to nie jest pracoholizm? Właśnie tak się zastanawiam nad tym, bo mówię, teraz te 4 godzinki spędziłem bardzo przyjemnie. Przechodzimy do odcinka. Bieżące saldo 114-115 tysięcy złotych. Tak to wyglądało na koniec miesiąca. Ja tak naprawdę płacę 31 listopada, dopiero zapłaciłem za cały wrzesień, nie? Plus zebrało się tutaj teraz całe saldo jeszcze za październik, no i razem to saldo wynosi 114 tysięcy złotych. Mogłoby się wydawać, że to jest bardzo dużo, no bo to jest bardzo dużo. 115 tysięcy złotych trzeba zapłacić do Allegro, no to to jest masakra. I przychód, jaki wygenerowałem, to był około 350 tysięcy złotych. No i biorąc pod uwagę to, że było to, można tutaj bardzo tak naprawdę szybko policzyć sobie tak naprawdę ile się zarobiło, nawet bez dogłębnych takich statystyk. No bo biorąc pod uwagę tutaj, że tutaj są jeszcze wysyłki, powiedzmy z poczty, z DPD, z UPS-a, z DHL-a, można by to wysortować, no to powiedzmy, że zostałoby 100 tysięcy złotych do zapłaty tego salda Allegro. Do tego przychody, jakie osiągnąłem z Allegro, no to są załóżmy na poziomie no 350 tysięcy, tak? Kurczę, urwał mi się wątek, bo mi tutaj troszeczkę przerwali, ale Małe wyliczenia możemy tutaj przeprowadzić. Czyli tak, sprzedałem towaru za 350 tysięcy. 100 tysięcy mam saldo Allegro. Pyk. I teraz tak, biorąc pod uwagę to, że mam narzut powiedzmy 100 tysięcy złotych, 100 tysięcy, ja gadam, 100% mam narzutu na produkcie, czyli tak jak mówiłem, kupuję za 10 zł, sprzedaję za 20 zł, czyli żeby osiągnąć 350 tysięcy złotych przychodu, no to musiałem kupić towaru za 175 tysięcy złotych. Plus od tego wszystkiego zapłaciłem saldo Allegro 100 tysięcy złotych. No liczymy to w kwotach brutto, tak całkowicie upraszczając. 100 tysięcy złotych zapłaciłem saldo Allegro. Powiedzmy, że 40 tysięcy złotych zapłaciłem pracownikom, plus zapłaciłem 15 tysięcy złotych kosztów innych, czyli koszty pakowania, koszty kartoników, jakieś tam dodatkowe jeszcze wszystkie inne koszty, ogrzewanie, magazynowanie, jakieś inne pierdołki, no to powiedzmy, że wyszło nas to 310 tysięcy złotych. Taki mieliśmy koszt całego Allegro, no a osiągnęliśmy 350 tysięcy złotych przychodu. No i teraz gdzieś tam coś z automatu już bez takich dogłębnych analiz i dogłębnych statystyk można wyliczyć, że jakaś tam pieniążki zostały, tak? Do wydania czy do poszerzenia asortymentu. Allegro jest jakie jest. Ja na Allegro tak nie do końca zarabiam, bardziej sprzedaję, skupiam się na tym, żeby wyprzedawać produkty albo żeby osiągać jakieś tam przychody, żeby wypracować sobie gdzieś tam jakieś rabaty. No ale koniec końców tak czy siak jakieś pieniążki zostały, nie? I tu już jest kampania reklamowa wzięta pod uwagę i tu już jest wszystkie gdzieś tam koszty są wzięte pod uwagę z całego miesiąca, no i można tutaj z automatu policzyć, nie? No bo gdyby to było, załóżmy, towar by kosztował 200 tysięcy złotych, to by kosztowało, saldo by było 100 tysięcy złotych, plus pracownicy, plus kredyt, plus wynajęcie magazynu, plus to i nagle się okazuje, że macie przychodu 350 tysięcy, a całych kosztów macie 370 tysięcy. No to coś tutaj się już bardzo mocno <laughs> nie zgadza. Gdzieś tam klient jakąś mi znowu ocenę usunął i znowu mi 7 punktów podeszło, już mam 829. Cały czas zbliżam się praktycznie do maksimum. Przy tylu zamówieniach, 4118 zamówień, takie ładne statystyki. Pochwalcie się, ile Wy macie zamówień i ile Wy macie tutaj tej punktacji. Jestem ciekawy, jak to się ma. I tutaj komentarzyk od stałego widza, że wszyscy by chcieli mieć takie problemy, żeby ilość zamówień zmniejszać. Szkoda, że Baselinker takie cenniki porobił, a może coś, jakiś sklep by się udało odłączyć od Baselinkera i tym samym zmniejszyć ilość zamówień. Pewnie średnio masz wszystko zautomatyzowane, na trudny orzech do zgryzienia. I właśnie, i to jest to, że ja mam wszystko zautomatyzowane. Naprawdę mam wszystko tak szczelnie. Za chwileczkę Wam pokażę. No i ten Baselinker to gdzieś niedawno wprowadził te dodatkowe, tak jakby, no wiecie, tą dodatkową opłatę i nie jestem w stanie na dzień dzisiejszy się do tego dostosować, żeby gdzieś coś poprzerzucać. Bardzo by to dużo było kombinowania i gdzieś tam dodatkowego może szkolenia pracowników i No i to jest gra nie warta świeczki, dlatego będę musiał, ale to jest dobrze, bo zmaksymalizuję, znaczy zamówień będzie mniej, ale zmaksymalizuję zyski, nie? Będę sobie mógł tym sterować w miarę. O, bo tutaj jeszcze widać moją gdzieś tam, jak to wygląda. Tutaj widzicie paragony, jakie zostały wystawione w październiku. Jest tych paragonów 5666, czyli każda transakcja z automatu, jak się klika dany gabaryt, generuje albo paragon, albo fakturę. Więc wszystkie te paragony, które tutaj widzicie, są w kasie fiskalnej i wszystkie paragony są dołączone do klientów. Na koniec miesiąca generuję raport fiskalny miesięczny i daję to księgowej, więc praktycznie żadna, nie ma możliwości, żeby jakaś transakcja przeszła bez paragona albo bez faktury. Bo mamy tak, 5666 paragonów i faktur wystawiłem 621. No i ile to mamy razem? No to mamy powiedzmy 5300. 5300, tak zaokrąglając, więc powinno być 5300 zamówień w Baselinkerze. 5000? 6300, o, żeby się wszystko zgadzało co do joty. No a w Baselinkerze jest 6776 zamówień. No i można by pomyśleć, że do 400 transakcji nie został wystawiony paragon. No ale wiecie, nie wszystkie transakcje są opłacone. Bardzo dużo wpływa transakcji z Allegro, bardzo dużo wpływa transakcji ze sklepów, które zamówienia nie są opłacone. No i te zamówienia wtedy trafiają do anulowanych. No i tym samym na koniec miesiąca ja sobie sprawdzam. Aha, transakcji zostało wystawionych tyle paragonów, tyle faktur, zostało tyle jest zamówień, tyle jest zamówień anulowanych, wszystko się zgadza co do sztuki. Nie ma możliwości, żeby gdzieś jakaś transakcja przeszła bez paragona albo bez faktury do zakładki zrealizowane, bo system mi to od razu nawet wyłapie, nie? Żeby nie było możliwości. Przychodzi klient z urzędu skarbowego, ktoś i mówi kontrola. No to ja pokazuję, bardzo proszę. Transakcja, transakcja. Każda transakcja jedna, sztuka po sztuce ma u mnie podłoże. Każdy przelew jest opisany, więc nie ma, jest szczelność totalna, bo wiecie, bo tu są pracownicy, tu są baselinkery, tu są systemy, wszystko musi wszystko wyłapywać, żeby nie było żadnej, nawet jakiegoś paragonu za 10 zł. Plus tu są jakieś jeszcze paragony, bo powiedzmy mam 10, 5, 15 klientów stacjonarnych, którzy przychodzą i też to wszystko puszczam im przez baselinkera, nie? Czyli wtedy osobiste jest zamówienie, też jest wypuszczony normalnie paragon, przyjęte gdzieś tam pieniążki i tyle. I tak to się toczy. Przeanalizowałem znowu kampanię reklamową, usunąłem około 100 ofert i podniosłem wprowadź maksymalne CPC, no to z 0,87 na 0,94, czyli znowu 100 ofert zostało usuniętych. Już mam na oku wstępnie kolejne 100, więc troszeczkę tutaj zaniżamy, żeby te ostatnie 10 dni zmaksymalizować tutaj przychody z tej kampanii. Zobaczymy, jakie to będzie miało efekty. To dziękuję za dziś. Ja już lecę odpoczywać. Już dzisiaj pewnie nie będę pracował, aczkolwiek jest to kłamstwo. <laughs> Bo na pewno będę sobie Baselinkera odświeżał, co tam się dzieje, jakie zamówienia itp., nie? Także do jutra.